Siema widzowie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dziś sobie wytestujemy fontannę Helkla TXF 837. Co tu jeszcze o produkcie z ważnych rzeczy, że posiada 18 gramów na sztukę, bez względnego przedłużenia. Wkładamy w dobre miejsce. Odpalamy i idziemy stąd i podziwiamy efekt. Tyle mam do powiedzenia. Żeby już was nie zanudzać, po prostu odpalamy. No i idziemy. Nie muszę się daleko oddalać, bo to jest Podsumowując, fontanna wypadła fajnie, ciekawie i mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Łapkujcie, polubiajcie film. No a ja dziękuję wam za oglądanie. No i do następnych razów. Na razie, cześć, siema i pa.